Okej, jako że parkour bardzo wam się spodobał, to czas w takim razie teraz na Lucky Bloki, ale jak zginiemy, to wszyscy z nas słyszą Coffin Dance'a. Więc w takim razie jest z nami Goti, Miko, jest z nami Owocek,
Ej, no znowu. Elo.
Siemaneczko.
więc co, czas w takim razie otworzyć i mam nadzieję, że nie będzie nas to aż bardzo denerwowało, dlatego że jak nawet zginie tylko Miko, to i tak będziemy słyszeć wszyscy naraz tego Coffin Dance'a, więc to może być przerapane i
Siemaneczka.
WTF, to my...
zaczynamy oczywiście.
Oj.
A.
Oj.
Wytyfy, Goti, serio? O lol!
No mnie jakiś spider bije.
Wow.
Kto zginął znowu?
Dobra.
To Goti!
Ja.
Wytyfy znowu, co wy robicie?
Co jest?
Ci jak giną, no ledwo zaczął się odcinek!
Dobra.
No weźcie!
Wytyfy.
Ło, co jest?
Ej, mnie...
Co się z wami dzieje, chłopaki? Goti jeszcze specjalnie chyba ginie.
Mam jakieś efekty.
Ej, nie, bo ja teraz mnie w górę wybiło.
Co to tego się słuchać nie da w ogóle.
O nie, mam jakieś efekty.
Dobra, przepraszam, to akurat moja wina.
Sorry.
Wszystkich nas wywaliło, jest głośniejsza muzyka jeszcze. Ale jest głośno teraz.
Ale super.
To głośno.
Już ktoś do mnie strzela.
Bo zginęliśmy wszyscy naraz, więc jest głośniej. Okej, dobra.
O, koniec chyba.
O, dobra.
Owocka aż wywaliło. O nie, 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 nie chcę zginąć. Proszę, dajcie mi cokolwiek, żebym nie musiał.
Co tu jest jakieś... Co to jest tu?
Dobra, ja chyba muszę znowu zginąć niestety, chłopaki. Zaraz będziecie słyszeć dzięki mnie Coffin Dance'a.
Ale pieska mam.
Co
<laughs>
O.
to jest?
Okej, chłopaki, siema.
Ej, no...
<laughs>
Ale jesteś super.
O, dzięki mnie też zaraz.
Tym. O, Goti.
O nie, o nie.
O nie, no, Evil Bunny Swarm.
Dobra.
O, faktycznie, jak tam wywaliło ci tych Evil
Dobra.
No właśnie weź mi go.
Bunny.
Dobra, ja mam same fontanny.
Widzę właśnie, dobra, ja mam pełno tych. Właśnie te Delta Lucky Bloki wydawało mi się, że one są takie właśnie, dużo z nich rzeczy wylatuje.
Weźcie ich.
Ale jak widzimy, kurde, dużo giniemy na razie z nich.
A jednak nie.
<laughs> O nie, Bob!
Ej, bo te
Bob!
Nie!
króliki na ciebie idą.
Bob, proszę, przepraszam!
Bob!
Ratunku.
Piję Mystery Potion jakieś.
Nie, Bob, wywalaj.
Piję jakiś Mystery Potion, o nie.
Wow!
O nie, nie, zginąłem.
Wypiłem tą potkę, ale w trakcie śmierci w
Ej, nie, bo ja do wody wpadłem.
O nie!
ogóle.
Dlaczego ja co chwilę umieram?
To musisz zginąć sobie, Goti. Dobra.
Nie.
Ale ktoś... Ej! Bo ten, kurde, zapomniałem jak on ma. Jak się nazywa? Bałwan mi zabił Boba, czaicie?
Bałwan kozak.
Bałwan zabił... Uuu.
Powiedz, jak te bany umrze.
Cave Spider? Nie no, znowu! Ja cię kręcę, jak... To jest jakieś w ogóle oszustwo, co się dzieje w tym życiu.
Czemu te delta są same złe?
<laughs> Nie no, to tak nie powinno być. Ja już w ogóle... Właśnie nie ma tutaj takich mega super rzeczy.
To dałeś minus 10 chyba.
O nie! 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 Nie!
No nie, no, jakby cały czas robicie muzyczki.
Jak on mnie zabił? No dobra, no ale no to nie moja wina.
Co się dzieje w ogóle?
Co jest?
Dobra,
Ej, mnie ciągle kowadło zabija.
Boże, jakie głośno.
właśnie, okej, dobra, nie jest wcale tak źle, ja jestem na tym.
Boże, mam dość już.
Ja sobie daję spawn point, nie wiem jak wy.
Ej, skapłem się, że wykopałem z 12 lucky bloków ze Silk Touchem.
Dobra, ej, skończyła się muzyczka. Jestem ciekaw, jak tam się...
O nie! Co jest?
Właśnie chciałem mówić, jestem ciekaw, jak długo uda nam się być bez muzyczki, ale jak
Ej, pomocy! Do lawy wpadam.
widzicie, chyba wszystko zmierza ku temu, że...
No.
No właśnie. <laughs> Że jednak nie będziemy za długo czekać.
Pomocy!
Ja mam jakiś Lucky Block Delty. Kolejny w ekwipunku, to ja sobie otworę.
Otworzę.
Otworę.
Ja to sobie
Przepraszam,
<laughs>
otworę.
przepraszam, jak ja powiedziałem w ogóle.
Otworę.
I otworę sobie Lucky
Otworę. O no nie, znowu mam
Otworę.
Bloki.
bany jakieś.
O, ja jej zabiłem zapalniczką, spróbuj.
No nie, mam efekt.
Witam, witam. Spróbuję podpalić, to prawda. Okej, mam zapalniczkę.
Już mam dość tej piosenki. No nie, ratunku, ratunku, ratunku.
No ja też mam w sumie. Jeśli wam też tak, widzowie, to banie ten, to musicie koniecznie zostawić łapkę w górę.
Co jest?
Dobra, ale mam...
Po tych odcinkach nigdy nie będę chciał usłyszeć tej piosenki.
O, Spike! Spike!
Ja też.
No ja chyba też nie, stary.
Ja tu zadymiarza mam jakiegoś małego.
Dobra. O, ja mam zbroję w końcu, jest! Tyle czekać.
Ja nie mam.
Jest i nocz. I złote jabłko. Ej, nie, dobra, mi zaczynałem powoli dobre...
Dobra.
Nocz dołączył do gry. Halo, wyjdź z serwera.
To gówno.
Wy, co wy robicie? Ej, jakby był licznik śmierci, tylko że nie działa za bardzo, dlatego że on się resetuje, żeby nie grała cały czas muzyczka. Wy mi nie wylatuje, wam wylatuje coś?
Może masz silk toucha?
A lag jest, tak jest.
Nie, właśnie nie mam Silk Toucha, ale jakbym miał Silk Toucha, to mi wylatywało jeszcze
A, okej.
O Jezu!
ten, a nie wylatuje.
Padł zombie.
Dobra, jeszcze sprawdzam, co tutaj jest. Okej, jakiś zombiak.
Ty! Chłop mnie goni.
Dlaczego mi nie wypada nic?
Proszę, proszę
Czemu te bany tyle biją?
A ja mi wziął mojego itema!
spaść, zombie.
Zombiak mi ukradł!
Owocek siema. <laughs> No, już tak się martwiłem właśnie, że muzyczki nie ma.
No ja nie wierzę.
Ja pierdzielę, nie, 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 spawn point. Co się wydarzyło?
No nie.
Co tutaj się dzieje? Jakiś kolejny jeszcze... Ja. Okej, dobra, ale mam w końcu kill off.
Co tam lata?
No ja mam stary tego.
Ło kurcze!
Okej.
No, ty.
O nie, ja spadam. O nie, teraz dzięki mnie będziecie mieli.
Ej, w ogóle czemu te moby tyle biją?
Nie wiem właśnie dlaczego.
One są zwykłe moby, one biją milion tego.
Ale ginę już kolejny raz.
To normalka.
Bob, siądź mi stąd.
O, mam strzały! Będę was strzelał.
Czemu? Ej, skąd to się wzięło?
No dobra, mogę spawn pointa
Ała!
Skąd
jeszcze dać.
Baby Miko.
to się wzięło? Ja nie wiem. Dobra, ja mam za dużo strzałów w ogóle. Halo? Proszę, Bob. Nie, Bob, zgiń. Dobra, jest gitara.
Ja nie mam jeszcze nic do bicia.
Ja mam dwie rzeczy.
Ja właśnie mi wyleciał... Ej, ze mnie wylatują jakieś lucky
Mam pieska jeszcze, to będzie moja armata.
<laughs>
bloki.
O kurde, mam 10 lucky bloków
Chodź piesek, idziemy.
Szymek, uważaj!
do otworzenia.
To jest taki idealny, idealny w ostatnim momencie. Tu.
Wow! Nie! Nie!
Ja.
Nie! Co jest?
Uważaj! Goti! Ja pierdzie.
<laughs> Jeszcze wcześniej spadłem.
Ta? Nie zdążyłem cię od tego uchronić. Szkoda. Dobra, co ja tu jeszcze mam?
Szkoda.
Ja mam dwa kilofy, mogę jednemu oddać, ale one mają chyba Silk Touch.
Ej, mam łuk, ale strzały mi wybuchły.
O nie, one mają Silk Toucha, to po co mi coś takiego? Dobra.
O, ja mam diaksowy, chce ktoś?
O, jest, wrzucę to.
Pike!
Ej, mi ciągle te sponge O nie, no serio? Uratujcie mnie, chłopaki, stąd.
Nie.
Gdzie jesteś?
No ja jestem w tej wodnej. Nie mam czym, ja się muszę zabić niestety. Tu, tu,
Ja już się
No weź.
ru.
ratowałem, bo miałem kill of sufficiency.
A była taka cisza przez chwilę.
A miałeś diamentowy, czy nie?
Dobra, idę i rozwalam wszystko.
Nie, ale miałem ten.
Ale złoty to rozwali tak, no, to szkoda, że ten.
O, wywaliło mnie gdzieś!
Wow, co jest?
Was trigger at everyone look up. Właśnie mega dziwne, ale teraz mega dużo zginęliście.
Okej. Ej, ale ja mam pełno, pełno rzeczy i ja nie wiem, co mam nawet wyrzucić, bo ja mam same potki, dobra.
Czemu nie mogę villagerów zabijać? <laughs>
Nie wiem, stary. Nie wiem, nie wiem, ale ja staram się tutaj stawiać kolejne... O, kolejne rzeczy.
Ej, ma ktoś Nether Stara?
Co jest?
Nie mam, stary, kompletnie.
Bo ja mam villagera, który da jakiś alpha sword.
Ja właśnie próbuję wszystko.
Ej, właśnie też go mam.
Okej, mam Nether Stara, mam Nether Stara.
Chodź, chodź, chodź.
Nie,
Do tego
Trzymaj tutaj.
ale nie, bo Szymek będzie OP, no nie dawaj mu.
typa. To mi daj.
Superman. Ty, Superman.
O LOL! Co to był za dźwięk? Co to jest za dźwięk?
<laughs>
Co to jest za dźwięk kupowania? Słyszałeś to, Goti, czy nie?
Ej, no. To jest jakiś też może...
Pokaż.
Jak robicie deale, to jest jakiś taki dźwięk. Oh yeah! Nie wiem, o co chodzi, ale... <laughs> Ale to jest mega dziwne.
Co jest?
Dobra.
Ale mnie ten Ghost Rider denerwuje.
Ale mam kilo, ale mam miecz genialny.
O nie, co jest?
Nie, ja chyba, nie, mam dość.
Ja, nie, przesada lekka, przesada.
Nie, jakieś TNT mi wybuchło i nagle wszyscy umarli.
O! Dobra, pieska mam.
No tak, no bo ja striggerowałem chyba pułapkę.
Co mi się stało?
Nie, to...
O.
Tak, to ja striggerowałem pułapkę, która wszystkim odpaliła TNT nad głową.
Ale jesteś super.
O nie. O nie.
O dobra, mam tego.
Dobra, teraz ginę.
Fire Protection.
No ja właśnie też mam sporo rzeczy na tym, ale ten miecz jest genialny w ogóle.
Co jest?
75 atak damage on ma! Widziałeś to, Goti?
Co to jest? Nie chcę tego.
Czemu ja nie mam Nether Stara żadnego?
Sorry.
Czemu mnie wybija Dominika?
Nether Stara czemu nie masz, stary? Ale po co ci Nether Star, skoro ten ziomek i tak już nie żyje?
Wow!
Jak nie żyje?
<laughs> Ja jeszcze patrzę. Stary, no... Nie da się go zabić!
Ej, bo jakby króliczki mam trochę tutaj.
A. <laughs>
No podpal je.
Goti, jak tam twój Nether Star?
Super.
O, TNT znowu.
<laughs>
Pomagam ci.
O nie, króliczki!
No nie no. Ale mógłby zginąć, bo dawno muzyczki nie było, a ja lubię tą muzyczkę. O, owocek.
Mogę cię zabić.
Nie, ja mam dość już.
Ej, nie słychać muzyczki owocka? Ej, chyba się zepsuł command block, jest za daleko nas wszystkich.
To sprawdzę, zabiję cię.
No nie.
Super.
Nie no, stary, nie zabijaj mnie. Ale popatrz, że owocek już ginie kolejny raz. No nie, dobra, musimy na chwilę przestać, ja muszę tylko naprawić jedną rzecz i zaraz się widzimy. Siema, owocek, witam.
Gdzie ty, co jest? O.
Jestem obok ciebie, spokojnie.
Pomóż mi zabić ich, proszę.
To jest nic takiego. Dobra,
Takie króliczki?
Pomóż mi.
ja muszę do przodu lecieć, stary, ciągle.
A, super.
No to przez przypadek mi się aktywowało, ale już byłem na checkpoincie, a nie jestem znowu.
No jasne.
No, ja przez te
Wytyfy.
Ci.
króliczki nie wierzę.
A co jeśli się podpali tego villagera?
Dobra, ja lecę. Właśnie nie wiem, ale on już nie żyje, stary.
Jak to żyje?
Jak to? Ja go zepchnąłem na dół.
Jest.
Co ty dajesz?
<laughs>
No te króliczki głupie!
Wytyfy.
Boże. No weź tych króliczków.
Ja myślałem, że go zniszczyłem, a tutaj nie.
O kurcze.
Nie.
Ja szukam czegoś, co mi się w ogóle nie przyda. To mi się nie przyda już, bo ja mam pełny ekwipunek i ciągle zbieram te rzeczy.
No nie, no jest!
Dobra, zaraz chyba będę u końca i wtedy walczymy między sobą. Więc uwaga, no tak, a jak?
Już?
Od razu pierwszy?
Byczku, tak, pierwsza osoba.
A nie były dwie pierwsze?
Nie, to trzeba od razu, stary.
Kurczę.
Dzisiaj szybkie, bo ja już mam dość tej muzyczki.
A, masz rację w sumie.
Dobra.
O nie.
Nic ciekawego nie wylatuje. Ja cię kręcę, stary, nic się... Ja już byłem tak blisko. Już byłem tak...
Perły.
Dobra, będę jeszcze pierwszy.
Ale musisz wszystkie rozwalić po drodze. Owocek, a ty jesteś mega z daleko.
Wither.
Wither tu jest!
Withera zrespiłem.
Ale czego ostatnie rzeczy?
Ale jesteście super.
Halo, nie!
No i zdycham.
Pierwszy. Koniec.
No. Koniec? Dobra, to czas w takim razie na walkę między sobą, więc schodzimy na dół w takim razie, byczki. I lecimy. Dobra, uwaga. O nie.
Bo to jest jakiś epicki miecz masz.
<laughs> No i co z tego, stary? Dobra, to jest walka tutaj w takim razie na terenie.
To mój był.
Ja tylko zrobię w takim razie TPAP i lecimy World Border.
Tak nie.
No nie.
Okej, uważajcie, no wytyfy.
Owoce.
World Border.
Ale ja nie mam w ogóle itemów.
Stary, to trudno, musisz być przygotowany. Czemu mnie tepło? Czemu mnie tepło w górę? Przepraszam bardzo. Goti, ty to zrobiłeś?
A bo Miko has tripeta teleport trap.
<laughs> Nie.
Everyone look out.
Ale nie róbcie już, nie róbcie już, otwierajcie.
No ale chciałem jakieś zbroje.
World Border Center. Tutaj robimy. Ok, i robimy z World Border. Zróbmy na razie nas powiedzmy 50, żebyśmy nie uciekali za bardzo.
Wow.
Set.
A czemu nie mogę cię bić?
Właśnie nie wiem, może jesteś w drużynie ze mną, stary.
Ja idę do rogu.
Jesteśmy chyba w drużynie razem. Teams, Leave i ja.
No szkoda. A co to jest to?
No, wydaje mi się, że teraz możemy się bić już. Popatrz.
Już się bijemy?
Tak, możemy, możemy.
Ła.
Dobra, to gotowi, czas do rogów idźcie sobie i jeśli jesteście gotowi, no to uwaga, start.
Idź stąd.
Nie, nie chcę.
Dobra, jest chillera, jest chillera.
Mam tutaj słodkie króliczki.
Ja właśnie nie widzę żadnego z was, tak na dobrą sprawę.
<laughs>
Tutaj jest jakiś niby niewidzialny gościu.
O ku...
Co się dzieje?
<gasps> Ziom, ja mam trylion serduszek. Ja mogę sobie skakać na całą mapę. Patrzcie, patrzcie w górę.
Bo wypijesz jakąś mister...
Ja nie.
Gothic już został zabity, dobra, Gothic już nie walczysz.
No nie. Ja jestem poza borderem, ginę.
O nie.
No nie, co jest?
Dobra, owocek nie żyje, tylko teraz zostałem tylko ja i ja i Miko.
No ale zostaw mnie.
Gdzie on jest? Ja mam też milion serduszek, stary.
A ja mam jeszcze więcej.
No ja nie wiem. Dobra, ja co tu jeszcze mam? Potionka regeneracji nie opłaca mi się. Dobra, potionka jump boosta jest super. Halo, gdzie ty jesteś? Możesz przestać skakać?
Nieważne.
Ej, czemu owocek ty bierzesz udział jeszcze w naszym tym?
Skaczę.
Nie, nie biorę udziału.
A to był Miko. Okej.
No halo, gdzie on tak skacze? Co za gość? A mam ciągle potion na długą okres czasu.
Skacz tam jak małpa.
Gdzie on wyląduje?
Trafiłem cię?
Nie, nie trafia, że nie w ogóle. Dobra, momencik, gdzie on jest? Gdzie on ląduje? Spokojnie, spokojnie.
Mam chyba przewagę.
Ja, ten potion mnie wkurza.
Dobra, już nie.
Jakby ja sprawdzę, czy ja coś mam ciekawego. Mystery Potion, ale ja na pewno muszę mieć jeszcze jakąś potkę. <gasps> Okej. Okej.
No nie pij żadnej potki. A ja mam coś fajnego?
No nie no, spokojnie, ja mam pełno potek super, które mi się mega przydadzą. Okej.
Może chyba też szukam itemów. O! Czemu tego nie widziałem wcześniej?
Nie wiem, stary, jesteś ślepy pewnie. Czy on znowu gdzieś skoczył?
Ale emocjonujący pojedynek.
Matko Miko!
Walka tytanów.
Zostaw mnie, ała, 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 ała.
Dobra, zapomniałem, że mam łuk po prostu.
Dobra, zostaw mnie. Nie, skończył mi się ten jambus, super. Weź w ogóle!
Jest! I na strzała!
Czemu
Moim
No po co
muzyczki nie ma?
zdaniem ja wygrałem, bo to był mój villager.
dawałeś mu to? Po co dawałeś tego? No właśnie, po co mu to dałeś?
Nie, to nie był twój villager. Dobra, mam nadzieję, że się podobał odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam i ja już chcę zginąć, bo dawno nie było jednej muzyczki. Siema! Tu. Ej, czemu to nie działa?
Ela.
Nie ma.
O nie, za daleko to pewnie jest.
Za daleko?
Trzymajcie się, cześć!
Elo!
Pa, pa!
Ela, ela.